Większość rodziców w sposób naturalny zadaje sobie pytanie, czy moje dziecko jest utalentowane, czy będzie miało jakiś talent. Co warto myśleć na ten temat? Mogło się tak zdarzyć, że to, co myślimy, ściśle wynika z tego, w jaki sposób my byliśmy traktowani jako dziecko, co mówiono nam o talentach i zdarza się dosyć często, to jest dosyć powszechne zjawisko, że mówimy, że ktoś jest utalentowany, a ktoś nie. I chciałabym Państwu zwrócić uwagę, że według współczesnej wiedzy neurologicznej na ten temat, na szczęście o mózgu wiadomo bardzo dużo, warto reprezentować takie myślenie, takie założenie, że w tej chwili każdy ma talent, czyli moje dziecko również. Każda rodząca się osoba, która przychodzi na świat, będzie miała predyspozycję, będzie miała wzorce myślenia, zachowania, czucia i reagowania, co dzisiaj według współczesnej wiedzy, którą zajmuje się między innymi Instytut Gallupa, nazywa się talentem. Więc po pierwsze ustawienie definicji pozwala rodzicom bardzo spokojnie myśleć o tym, że mogą oczekiwać talentów i różnego rodzaju umiejętności i predyspozycji, jakie będzie miało ich dziecko. Od czego to zależy? Okazuje się, że wiedza o mózgu, między innymi badania Rogera Sperry'ego, który w 1981 roku dostał Nagrodę Nobla, określając specyfikację pracy lewej i prawej półkuli mózgu, wpłynęła bardzo mocno na ulokowanie talentu w czymś, co nazywamy ślady neuronalne. Czyli jednocześnie można by było powiedzieć, że na siatce neuronalnej w mózgu tworzą się pewne szybkie połączenia. Czasami nazywane są szybkie autostrady, którymi informacje krążą i pozwalają mieć kontakt ze sobą i z rzeczywistością. Więc na początku warto stwarzać sytuacje, w których mózg rozwija się w całości. Sam sposób utalentowania zależy nie tylko od genów, jak już wiadomo, ale również od środowiska, za chwilę edukacji. W związku z tym może się zdarzyć tak, że nasze dziecko będzie miało dominację którejś z półkul mózgowych, lewej bądź prawej. Wtedy predyspozycje, talenty będą ulokowane w ścisłym związku z tym zjawiskiem. Możemy oczekiwać od osób, potocznie mówimy, rozwiniętych bardziej w kierunku umiejętności matematycznych, tak zwane umysły ścisłe, precyzja, konkret, będą lubiły różnego rodzaju zadania, które będą rozwijały te kompetencje. Z kolei prawa półkula, emocjonalna, twórcza, kreatywna, ale też i wszechstronna, pokazuje, że tam ulokowane będą inne talenty. Jeżeli się okaże, że nasze dziecko ma mózg bez dominacji, co powinno być możliwe do określenia mniej więcej na poziomie 7-8 lat, to wtedy ten mózg jest taki trochę elastyczny, taki sprytny, dopasowuje różnego rodzaju techniki pracy z informacją do zadania. Mamy pewną tendencję, którą warto znać, mianowicie coraz częściej w tej chwili przez ostatnie 15-20 lat rośnie liczba dzieci z dominującą prawą półkulą mózgu. Dlatego możemy oczekiwać, że gdzieś nasze dziecko być może w tym trendzie może tą półkulę mieć, ale oczywiście warto to sprawdzić, warto zapytać fachowców. Trzy najważniejsze rzeczy.
Na dnie duszy każdy rodzic powinien być głęboko przekonany, że jego dziecko ma talent. Po drugie, powinien zrobić wszystko, poświęcić czas na obserwację i dostarczanie bodźców, żeby rozwijać wszechstronnie w tym wieku, czyli do 3-4 lat mózg, ale i potem, kiedy będzie szukał i wybierał, co lubi. I po trzecie, nie pozwolić, by środowisko zewnętrzne kiedykolwiek mocno wmówiło nam albo naszym dzieciom, że są nieutalentowane. Jeżeli tak się uda, to wtedy na pewno objawi się wiele talentów, czego Państwu życzę.